Siemaneczko, jestem Bloweczko i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafteczko. Tak. <laughs> No, kolejny odcinek z serii Zagrajmy z Blowem. Tak, kolejny. Zaraz wam powiem, czemu tu się wszystko zmieniło, tylko ściszę troszkę to. Tak, jak widzicie, zmienił mi się tutaj taras. Było to spowodowane tym, że kilka razy tutaj pochodziłem, popatrzyłem na to i nie mogłem zdzierżyć, że takie gówno będę miał na save'ie, więc postanowiłem, że to zmienię. Mam też cały pasek głodu i pewnie się dziwicie. No i mam pierwszy level, a nie drugi. Tak, drugi chyba miałem, czy nie wiem. Dlaczego? Dlatego, ponieważ chciałem pójść do jaskini. Z wami oczywiście, kręciłem to. I 5 razy zginąłem i postanowiłem, że jednak tego nie będę puszczał w net. Tak, i nie puszczę. Co z tej wyprawy miałem? 15 tylko Iron Ingota. I tyle chyba, tak. I szkło sobie nazbierałem, żeby zrobić sobie nowy taras. Ale troszkę za dużo tego szkła. No ale dobra. I dzisiaj postanowiłem, że jeśli chcę iść do jaskini, to muszę mieć jedzenie, a ze świniami jest mi dość ciężko. No i postanowiłem, że z tego powodu zrobię sobie, nie wiem jak to się nazywa tak naprawdę, pole. Pole, dobrze. Będę to nazywał pole. Tylko żeby zrobić sobie takie pole i żeby mieć chleb i w ogóle, to potrzebuję nasionek, które tam znajdziemy. To jest pierwsza rzecz i łopaty, żeby wykopać troszkę dirtu. Gdzie to wszystko zrobimy? Wszystko zrobimy gdzieś tutaj, więc myślę, że nie będzie problemu. Tak. Okej. To tak. Weźmiemy sobie troszkę... A nie mam. Tu jest crafting table. Muszę się przyzwyczajać troszeczkę. Okej. I zrobię sobie chyba łopatę jedną z żelaza. Tu mam taką zwykłą z kamienia. No i zrobię sobie jeszcze od razu nie wiem jak to się nazywa. Naprawdę nie mam pojęcia. Motyka może tak. Dobra. Wszystko mam raczej tak. Raczej tak. Mam nadzieję, że myślę, że mogę już ruszać. Na razie będziemy jeszcze grać na Peaceful, ponieważ nadal nie mamy tego pożywienia. Jeśli już będziemy mieć pożywienie, to już myślę, że będziemy mogli grać na tym normalu. Też w ogóle spójrzcie, jakie mam sensitivity, czyli czułość, chyba sobie to podwiększę nawet. Gram też na modach, nie wiem czy to już wcześniej mówiłem. Tak, tylko ten minimapka o tyle jest zła, że nie mogę jej tabulatorem, tabem zwiększyć. No ale cóż. Ważne, że jest.
Troszkę sobie tego zbierzmy. Też dopiero wstawiłem pierwszy odcinek, teraz już wstawiam drugi odcinek drugiego dnia. No i z pierwszego odcinka mam od was pytania niestety tylko raz, dwa, trzy, cztery, cztery, tak. Pierwsze pytanie od Fragromira. Dziwny nick, ale cóż, to tak, już wam czytam to pytanie. Gdy widzisz Endermana, który się nie pali na słońcu, co wtedy myślisz? Nic wtedy nie myślę z tego powodu, że taka sytuacja nie miała jeszcze u mnie miejsca. No, nie miała taka miejsca sytuacja i mam nadzieję, że nie będzie miała taka miejsca, nie będzie miała taka sytuacja miejsca u mnie. Tak. Kolejne pytanie od Jestem Enco. Na jakiej paczce? To chyba chodziło, na jakiej paczce modów gram. I już wam odpowiadam. Paczka modów jest dołączona. W opisie jest to paczka Yogbox i w każdym filmiku Zagrajmy z Blowem będzie link do tej paczki, więc będziecie mogli sobie ściągnąć i szybko zainstalować, ponieważ ta paczka bardzo prosto się instaluje, więc myślę, że każdy będzie miał, nikt nie będzie miał problemu z wgrania jej, nie wiem. Dobra. Kolejne pytanie. Danio Poważka, bardzo fajne. Od jakiej wersji grasz w Minecrafta? Gram w Minecrafta od wersji 1.1 lub 1.2, nie pamiętam. Tak. No i za niedługo będę miał rocznicę ściągnięcia Minecrafta i grania, bo gdzieś w grudniu zacząłem grać w Minecrafta, więc będzie taka rocznica. Ile w ogóle mam tych nasionek? 13. Ej, czemu to kilofem wydobywamy? Chociaż chyba kilof się nie niszczy w ten sposób, ale nie wiem, nie będę ryzykował. Już przydałaby się taka zmiana w grze, aby te pochodnie, gdy je trzymamy w ręku, to żeby one się po prostu paliły. Myślę, że to wszyscy by takie coś chcieli w grze. Tutaj jak widzicie też mam trzcinę cukrową. Już dość spora jest ta trzcina. Tak. Co prawda tej trzciny, jak widzicie, wydaje się dużo, ale później jak się robi coś, to zawsze jej braknie mi. No ale cóż, jeszcze chwilę ona podrośnie, tu już podrosła.
No, czy od jakiej wersji grasz w Minecraft, to odpowiedziałem. I ostatnie pytanie, takie, które ciekawe było moim zdaniem. Jak grałeś na Piracie, to po jakim czasie kupiłeś oryginalnego Minecrafta? To pytanie zadał mi degula.pl. Już ci odpowiadam. Gdy grałem na Piracie, to tak po miesiącu, chyba tak, kupiłem oryginała i mam go do dziś. I nie żałuję, że go kupiłem. Że go zniszczmy, bo on daje nowe itemy, o ile się nie mylę. Kurczę, niestety wam nie pokażę. Mam nadzieję, że później gdzieś to, co z niego wypada, wam kiedyś pokażę. Też mam plan, żeby ściągnąć mod, który dodawałby mi windę i wtedy bym rozwiązał problem z tym wchodzeniem i bym zrobił sobie jakąś zarąbistą windę. Tak. O, i jak widzicie, też mi wypadło właśnie to, co z niego wypada, czyli crocohide. Nie wiem, jak to tłumaczyć. A to wygląda mi na skórę krokodyla. I z tej skóry możemy robić takie same zbroje i wszystko jak z tej skóry, która wypada z krowy, chyba tak? Chyba tak. Nie jestem pewien. Dobra. 29 nasionek. Chyba za chwilę nam to wystarczy. Muszę to też tutaj oświecać. O, i ktoś na Steamie mi się pojawił. Dobra, zbierzmy jeszcze dirt. Co prawda szkoda mi troszeczkę niszczenia tego wszystkiego, ponieważ później czuję, że coś zniszczyłem z tego naturalnego takiego środowiska minecraftowego. No ale nieważne, nie chcę mi się tam oddalać daleko i szukać tego. Okej. 50 dirtu, dirta. Zrobimy to z drewna. Tą taką farmę. Farma to raczej nazywamy taką z tymi zwierzętami. To będzie raczej pole. No dobra. Wbijajmy na górę. Ejdź, ejdź, ejdź. Okej, i wchodźmy na górę. Jakbyśmy zrobili sobie tutaj windę, to po prostu byśmy mieli szybciej. Więc naprawdę myślę, rozważam to, żeby to zrobić.
Okej. O, jeszcze myślę nad tym, czy nie zastąpić tego stone'a cobblestone'em jednak, bo wcześniej mówiłem, że zastąpię tego cobblestone'a i wszystko inne stone'em, ale wtedy by nam zostały schodki cobblestone'owe, takie jak cobblestone, więc myślę, że jakbyśmy dali cobblestone, to by wtedy było pod klimat. Tutaj sobie jedną kratkę powiększmy i zrobimy sobie to pole. Nie mam pojęcia, jak ono będzie jeszcze wyglądać. Naprawdę nie zastanawiałem się, ale już chyba mam jakiś plan na to. Zobaczymy, czy to będzie fajne, czy nie. Czekajcie, że coś sprawdzę. Aha. No dobra. Nie będę szedł spać, ponieważ generuje nam się świat wtedy. I w ogóle mija czas minecraftowy, że na przykład wrzucimy sobie coś do piecyka, to wtedy to wszystko się przepala w piecyku, gdy śpimy. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Ale ja na razie nie muszę spać, ponieważ i tak będę tutaj robił, więc nie obchodzi mnie, czy jest ciemno, czy nie jest ciemno. Więc tak, zrobimy sobie tutaj kilka kratek w dół. Mam nadzieję, że nie wpadnę do lawy. Mam taką nadzieję. No i potrzebuję drabiny jeszcze. A drabinki robimy z patyczków. Ok. 24 i tak. Ok. Myślę, że 6 drabinek nam wystarczy. Spójrzmy. Raz, dwa, trzy. 3, 3. Tutaj damy pochodnie. I kopmy dalej. 3, jeszcze 3 w dół damy i będziemy mogli... Jest. Udało nam się przeżyć. Naprawdę bałem się. <laughs> Dobra. Tak jest w porządku. Tutaj damy sobie trapdoora, jak widzicie, bo zrobiłem. O, sam raz, tak jak chciałem. I tu zrobimy sobie tajną uprawę pszenicy. O, chyba to uprawa będzie, no. Wreszcie dobrałem słowa. Wszystko zrobię tak z drewna bardziej, ale to... No, za chwilę. O. I tutaj nam się udało fajnie wbić, chociaż tego nie planowałem. Zaraz zobaczycie, co mi wpadło do głowy, żeby tutaj zrobić. Tak to wygląda. Z boku. Zrobimy sobie...
Dwa pasy tego. Chociaż tu będzie woda. Tu będzie jeden pas. I o, i tak będzie spoko, myślę. No. Czyli tu będzie pas jeden tej pszenicy, tu będzie woda, tu będzie pas, tu będzie woda i tu będzie woda. No, myślę, że tak będzie w sam raz. To troszkę sobie zróbmy, wyczyśćmy sobie to. Ten stone zaraz zmienię na drewno, na deski znaczy się. Nie wiem czemu, ale na deski mówię, na deski mówię drewno. Więc wiecie, musicie pamiętać. Okej, nie wiem jak długie to zrobić. Nie wiem naprawdę. Na razie tak króciutkie, króciutkie to zrobimy, bo jakoś chyba nie potrzebujemy tego dużo. To sobie już może zmieńmy od razu na deski. Tu zrobimy sobie szkło i będziemy mieli super widok, gdy będziemy zbierać naszą pszenicę. Nie wiem czemu mówię wszystko w liczbie mnogiej. Ajdź, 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 ajdź. No nie wyszło nam to. <laughs> Nie wyszło. I tak cieszę się, że tam nie wpadłem do środka. A i po co ja to robię? Skoro i tak tutaj będzie woda. I tą wodę zakryję półpłytkami z drewna. To ściany tylko zrobimy tak naprawdę z drewna. Z desek znaczy się. Dobra. Róbmy dalej. To nam tak naprawdę pokomplikowało sprawy, o to dokładnie. Ale chyba mam pomysł. Tutaj zrobimy po prostu takie jakby schodki. I tu będzie kolejna uprawa i myślę, że tak to wszystko rozwiążemy w łatwy, szybki sposób. Dobra. I tak, tu będzie, tu planuję uprawę. Tu już o, mam dirt. Tu, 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 tu. Tutaj woda oczywiście na środku. Tutaj dam oczywiście to wszystko z półpłytek. I tutaj znowu woda. To sobie wypełnijmy cobblestone'em. Ok, i tu będzie ten schodek. I będzie fajnie. Dobra. I idźmy na górę po szkło, ponieważ nie brałem szkła, gdyż nie zamierzałem tam zrobić jakiegoś... Nic ze szkła nie zamierzałem robić tam. Szkło mam tutaj. Weźmy sobie dwa staki, bo mi wystarczą. I co jeszcze potrzebuję? To... Aha, półpłytki chciałem zrobić. Dokładnie.
Aha, jeszcze po wodę muszę iść. Ajdź, zapomniałem o tym. Żeby pójść po wodę, muszę jeszcze mieć wiadereczko. Ok, mam wiadereczko i mogę lecieć po tą wodę. Zastanawiam się, co tutaj usunąć. Chyba będzie ok. Tam jest chyba woda, więc pójdę tutaj właśnie. No, jest woda, więc tędy pójdę. Mogę skakać, bo mam peaceful. To mi się regeneruje akurat, regeneruje mi się akurat życie. Aj, jedno wiaderko wziąłem, nie wystarczy nam. No ale kilka razy pójdziemy może tak. Chociaż zrobimy tam jakieś nieskończone źródełko i będziemy z niego czerpać. A później... No a później sobie to usuniemy źródełko. Gorzej jest, lepiej zejść, a gorzej zejść. Powiem wam szczerze. O, tu byliśmy. Okej. Okej. Gdzie to źródełko zrobić, nie mam pojęcia. Chyba tutaj zrobię. Jak wiemy, zaraz wam pokażę, jak robi się nieskończone źródełko wody. Bardzo prosto. Zapewniam was. Tak, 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 tak. No i musimy tutaj jedno zalać i drugie tam z drugiego rogu. Więc zejdźmy po drugą wodę. I znowu problem z wejściem, ale na szczęście już nie będziemy tutaj raczej schodzić dzisiaj w tym odcinku. Okej. Wejdźmy. Musimy teraz to zniszczyć na nowo, żeby tutaj znowu sobie cobblestone dać. No nie powiem, jest problem, jest problem. Dobra. Okej. I tu już prosto się wchodzi. No. I nieskończone źródełko robimy tak. I mamy nieskończone źródełko wody. Ciekawe, czy da się zrobić nieskończone źródełko lawy. Jak tak, to piszcie, jestem tego ciekaw. Poważnie. Jestem tego ciekaw. No. I tak właśnie będzie to wyglądać. Tutaj też ma być woda, więc zróbmy tak. Tutaj właśnie to szkło, które obiecywałem.
O tak, myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Lubię korzystać ze szkła, szczerze mówiąc. Tutaj będzie drewno. Sobie już możemy zmienić. Tu będzie drewno. Zamiast tego stone'a, więc będzie fajnie. Ok. Weźmy sobie wodę. I dalej wylewajmy ją. Szczerze mówiąc, podoba mi się to. No, będzie super. I jeszcze taki drugi poziom, podobny. Dokładnie podobny. Tu będzie woda. Ile tam było? Może zróbmy identyczny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli raz, dwa, trzy, cztery i pięć tutaj. Dirt, dirt. W ogóle po co mi ten dirt, skoro i tak mam tutaj dirt? No nie wiem. Nie pomyślałem. Poczekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, myślę, że jest ok. Nie pomyliłem się. A jak się pomyliłem, to piszcie mi w komentarzach. Znowu tutaj szkło damy. I to będzie fajne, ponieważ gdy będę potrzebował to przedłużyć, po prostu będę potrzebował więcej tego. Tak, więcej tego, to po prostu sobie to przedłużę i będzie super. I nie będzie problemu z tym. Szkoda po prostu, że nie ma tych świnek, ponieważ byśmy to wykorzystali, a tak to mamy problem. Aj, tu błąd popełniliśmy, ponieważ tak to ma wyglądać. Okej, i teraz będzie ok, ok. Wybaczcie, że tak się powtarzam. Ale wolę coś mówić zamiast nic nie mówić. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Tu będzie woda. Nie, tak, tu będzie woda. Tu będzie kolejna uprawa. Dobrze, robię, dobrze. Nie wiem, czy tutaj sufit identyczny robić, identycznej wysokości, czy nie. Mimo wszystko mam tutaj problem z tym. Jakby była winda, nie byłoby problemu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba tyle. Sprawdzę jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok.
No. I tu będzie woda. Tu będzie uprawa druga. Ciekawe, jak ja będę wchodził teraz. No, zobaczymy. A tu będzie woda. Tak, żeby była woda, to trzeba tutaj zrobić tak. Czuję, że to niszczy po prostu. <laughs> No ale zaraz to naprawimy, mam nadzieję. Dobra, jest w porządku. To sobie zróbmy ze szkła. Ok. I tutaj zróbmy sobie drewienko. Tutaj też musi być woda. No, rzeczywiście już popsuliśmy na 100%. Ale to zaraz naprawimy, obiecuję. Weźmy tylko tutaj wodą zalejmy. A. Na szczęście nie popsułem. Okej. Myślę, że taka będzie wysokość. Będzie tak ładniej wyglądać. Troszkę źle to zrobiliśmy. To znaczy ja źle zrobiłem. A już to naprawiam. O. Ja chcę, żeby ta woda była taka statyczna, tak? Tak to się nazywa, nie wiem. Po prostu, żeby ona stała w miejscu. No nie wiem. Dobra. O. O. I taką właśnie wodę chciałem otrzymać i otrzymałem. Dobra. I tu zróbmy sobie z tego drewna. Myślę, że w drewno już sobie sam zrobię, to wszystko wypełnię. Ale jeszcze chciałem tutaj zrobić razem z wami uprawę tą. Ciekawe, czy nasionek mi starczy. Aj, zapomniałem. Zobaczcie. Kurczę. Nie mam kilofa. Kilofa. Dobra. Musimy niszczyć ręką. No już. Okej. Dobra.
Dobrze jest. I tu podobnie. Myślę, że to jest najlepszy sposób na zamaskowanie tej wody, ponieważ nie musimy po niej chodzić. I tutaj my, nie wiem, czy to zostawić. Oto źródełko wody nieskończone, czy je schować, naprawdę nie wiem. Dobra. I tutaj... Sorry, że tak nie mam kilofa, nie pójdę. Po prostu leń jestem i tyle. No szybciej, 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 szybciej. No, dziękuję. Dobra. No i zabrakło nam i tak musimy <laughs> wyjść. Nie wykręcimy się. O, zaraz będzie noc, akurat skończymy odcinek. Tak, zróbmy to. Zróbmy to. I oczywiście zróbmy te nasze płytki. To znaczy półpłytki. Dobra. I róbmy tak. <clears throat> No i już. Dobra, to zniszczmy sobie i teraz tak myślałem ciągle, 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 co z tym zrobić. Jednak myślę, że tutaj zakopiemy i zrobimy windę w następnym odcinku. Ale ta winda to będzie taki poboczny temat, że tak powiem. Ponieważ winda się dość szybko, myślę, robi. Zobaczymy. Ja jeszcze o tym nie wiem, zauważyłem ten mod u kogoś i wy będziecie mogli się też o nim dowiedzieć akurat z następnego odcinku. A dlaczego to wypada? Nie mam pojęcia. Dobra, nie przejmujmy się. A, i jest problem. A jak? Musiał nas napotkać jakiś problem. To sobie zniszczmy. Dobra. Dobrze. Jest. Tutaj tak samo zróbmy, żebyśmy mogli chodzić. Ok. I ok, w porządku. Teraz to sobie zniszczmy, to znaczy wyplewmy, nie wiem jak to się nazywa. Niestety nie jestem aż takim rolnikiem. To znaczy w ogóle nie jestem rolnikiem, żeby nie było. No. A może nie ma światła, co?
No cóż. Dobra. Myślę, że na tym skończymy ten odcinek. Ja tutaj już sam wszystko zmienię z tym drewnem. I w następnym odcinku pójdziemy, myślę, że do... Jak to się tu wziąć? Że pójdziemy do jaskini. Dokładnie myślę, że pójdziemy wreszcie do jaskini. To jakoś <laughs> naprawimy. W ogóle jak to teraz mam zejść? To sobie później w następnym odcinku naprawimy. No i myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. No i do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa.